Nie od dziś wiadomo, że prezydent Rzeszowa jest miłośnikiem sportu. Sam, mimo nazwijmy to dużego życiowego stażu, wciąż czynnie uprawia tenis, a wolny czas spędza także m.in. kibicując. Wśród jego ulubionych dyscyplin jest siatkówka. Nic dziwnego, że niedawno Tadeusz Ferenc zaprosił do rzeszowskiego ratusza 5 złotych medalistów Mistrzostw Świata, którzy na co dzień grają w klubie Asseco Resovia. Piotr Nowakowski, Fabian Drzyzga, Rafał Buszek, Dawid Konarski oraz Krzysztof Ignaczak zjawili się w towarzystwie brązowego medalisty mistrzostw Jochena Szepsa oraz kolegów z drużyny Paula Lotmana i Nikołaja Pęczewa. Prezydent miasta wyraził ogromną dumę z tego, że w złotej drużynie jest tak wielu siatkarzy, którzy reprezentują rzeszowskie barwy.
Chciałbym przede wszystkim wznieść toast za naszych wspaniałych sportowców, mistrzów świata. Jest to niezwykłe wydarzenie. Chciałbym również przypomnieć tutaj mistrzów z roku 74, którzy są z nami. Ja później odczytam nazwiska osób. Natomiast jako pierwsze wypijmy zdrowie za obecnych i byłych mistrzów świata. Wszystkiego najlepszego życzę. Oczywiście samych sukcesów.
Za gościnność i zaproszenie w imieniu zawodników, działaczy i sponsorów podziękował Igła Krzysztof Ignaczak.
My staramy się z naszej strony robić wszystko, aby osiągać jak największe sukcesy. Myślę, że takim niewątpliwie jest zdobycie Mistrzostwa Świata. Rzeszów mi zapadł bardzo w sercu. Przyjechałem tutaj 7 lat temu. Jako anegdota też może dodam, że nie miałem zamiaru tutaj, o, przepraszam, zostać na dłużej. Miałem plan, żeby po roku stąd uciec, ale tak mi się spodobało to miasto, ludzie mieszkający i wszystko wokół, że zostałem tutaj, już jestem 7. rok, a podpisałem jeszcze kontrakt na 2 kolejne lata, więc zapuszczam tutaj moje korzenie i chciałbym tutaj się na stałe osiedlić. Mam nadzieję, że moim młodszym kolegom warunki, które tutaj cieplarniane zostały stworzone zarówno przez sponsorów, jak miasto, jak i kibiców, na tyle się spodobają, że będą chcieli również na długo tutaj zagościć i przy dobrych umiejętnościach, jakie posiadają niewątpliwie, no rozsławiać zarówno region, zarówno Rzeszów, jak i Resovię jako klub, zdobywając kolejne sukcesy na arenach międzynarodowych, jak i krajowych. Dziękujemy jeszcze raz, panie prezydencie, za zaproszenie i docenienie tego sukcesu, który żeśmy wspólnie osiągnęli, bo wiadomo, że my byliśmy wykonawcami, ale wy mieliście duży wkład w to, że ten sukces powstał. Tak samo jak nasze rodziny, jak i wszyscy najbliżsi jest wielu ludzi, którzy mieli ogromny wkład, a między innymi Państwo. Dziękujemy ślicznie jeszcze raz w imieniu wszystkich całych naszych drużyn. Dziękujemy ślicznie.
Polska zdobyła tytuł mistrzowski po raz drugi w historii. Poprzednio nasi siatkarze zostali mistrzami świata w 1974 roku, czyli 40 lat temu. Był w tej drużynie m.in. Marek Karbarz.
Jako anegdotkę to Krzysiu ze 2 lata temu podszedł do mnie i mówi, ale panu to fajnie, na wszystkie bankiety chodzi, wszystko za. A ja mu odpowiedziałem, zdobądź przynajmniej jeden złoty medal i się zamienimy. I teraz muszę powiedzieć, że przynajmniej co drugi będziesz chodził za mnie.
No jeszcze nie.
A teraz poważnie, koledzy, jeszcze raz chciałem wam serdecznie pogratulować, bo to, co żeście zrobili, to naprawdę jest coś wielkiego, a przede wszystkim w jaki sposób to żeście zrobili, bo gra była przednia. Pokonaliście wszystkich najlepszych, także śmiało można powiedzieć, że jesteście mistrzami świata.
Marek Karbarz zwrócił uwagę na to, że Rzeszów jest jedynym miastem w Polsce, które może się pochwalić aż 8 mistrzami świata. Goście otrzymali z rąk prezydenta Ferenca okolicznościowe listy gratulacyjne i upominki.
Bardzo serdecznie Państwu za to dziękujemy i życzymy dalszych sukcesów w osiąganiu bardzo dobrych wyników sportowych. Proszę bardzo. Szanowni Państwo, tu jest encyklopedia taka, oczywiście pan Nowakowski też dostał, tak?
Tak. W kolejnym wydaniu na pewno panowie też będą.
To jest taka książeczka mała.
Tak, będziecie już w kolejnym wydaniu jako historii Rzeszowa już zapisani, tak.
I szanowni Państwo, jestem zobowiązany w tej chwili do poprawienia tej encyklopedii i wpisanie nazwisk mistrzów świata. Także w najbliższym czasie, panie prezydencie Sieńko, będziemy zmieniać encyklopedię.
Dalsza część spotkania miała miejsce w piątym liceum ogólnokształcącym na terenie budowanej tam hali widowiskowo-sportowej, gdzie na mistrzów czekali młodzi adepci siatkówki.
Wśród Was są przyszli mistrzowie świata, więc miejmy nadzieję, że ta hala i ta nazwa, że hala mistrzów świata wychowa kolejne pokolenia, które zdobędą te złote medale, które nam się udało zdobyć w tym roku. Życzę Wam powodzenia w dalszej karierze sportowej i trzymać będę kciuki, a może już niebawem i będę Was szkolił, także miejcie się na baczności. Dziękuję ślicznie.
Pan Krzysztof wyznaje zasady maksymalnie wysiłek i maksymalny sukces, a bez wysiłku sukcesu nie ma. Będą was boleć mięśnie, będą zakwaszone mięśnie, będą tak skurcze w nocy, a na drugi dzień do roboty od nowa i dalej trenować.
Myślę, że motywacji Wam dostarczyliśmy ogromną. Musicie wyznaczyć sobie cele. Żeby zrealizować te cele, na pewno ciężko trzeba pracować. Nic nie przychodzi łatwo i nic nie przychodzi za darmo. Myśmy okupili to ciężką pracą, niektórzy kontuzjami, ale widzicie, że opłaca się ciężko pracować, bo są takie momenty w życiu każdego sportowca, że to się spłaca. Właśnie takim momentem akurat dla nas wszystkich tutaj obecnych było zdobycie tytułu mistrza świata. Ja już jestem akurat na końcu drogi swojej reprezentacyjnej, ale myślę, że przed moimi kolegami z zespołu jeszcze jest wiele <clears throat> turniejów, w których wezmą udział i będą pewnie walczyć o najwyższe laury. I tak jak wcześniej powiedziałem, mam nadzieję, że również Wy będziecie zasilać szeregi reprezentacji Polski i któryś z Was będzie świętować ogromne sukcesy w sporcie, ale pamiętajcie, tak jak powiedział Pan prezydent, bez pracy nie ma kołaczy i taką maksymą się kierujcie w życiu.
Spotkanie zakończyło się pamiątkową rodzinną fotografią w okolicach hali Podpromie przed rzeźbą, która upamiętnia sławną rzeszowską podwójną krótką.